Dzień dobry, dzień dobry Państwu. Witam Państwa ponownie z lotniska Okęcie w Warszawie. Proszę Państwa, w myśl zasady, że w domu ludzie umierają, czas wyruszyć w kolejną podróż. Tym razem udajemy się w 15-godzinny rejs. W tej chwili będziemy wsiadać do samolociku linii British Airways i udajemy się do Londynu, aby po dwugodzinnym transferze przesiąść się w linię American Airlines i udać się, proszę Państwa, na słoneczną Florydę do Miami. Dziękuję Państwu za uwagę. Życzę wszystkim pasażerom miłego dnia i miłego lotu i przypomnę słowa jeszcze świętego Augustyna, który był wielkim filozofem, oczywiście z Hipony, który był wielkim filozofem i teologiem, który powiedział: świat jest jak wielka księga, kto nie podróżuje, czyta tylko pierwszą stronę. Dziękuję Państwu za uwagę i do usłyszenia z lotniska w Miami. Dziękuję.